Kibicuj Maszy, a nie. Co się próbujesz? Na matę cię zaraz damy z tą dużą. Pomogę Maszy. Masza, rozerwij ten uchwyt za pas. Albo złap sobie uchwyt od środka. Rozerwij ten uchwyt za pas, bo on jest yy, niedobry. Masza, szukaj jednej nogi, szukaj jednej nogi. Ale ręce od środka, Masza. Masza, tak jest, od środka, dobrze. I teraz przyciągnij i złap jedną. Jedną nogę, Masza! Idź za plecy, dawaj, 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 wstawaj do góry! I za jedną nogę, Masza, jedna, nie dwie. Masza, podchacz ją. Masza, pracuj na kimonie, popchnij, szarpnij. No, dawaj do góry, do góry, Masza. Dawaj, dawaj. Przodem do niej. Masza, ustaw się przodem, przodem. Przerzucaj ją, przerzuć ją. Tak jest. I pod jej nogami, dobrze, pod jej nogami uciekaj. Pod jej nogami, Masza. Dwie ręce pod jej nogami. Jeszcze raz, jeszcze raz. Jeszcze raz. Ręka na pupę, Masza. Tak jest. Idź za plecy, za plecy, w drugą stronę, Masza, w drugą stronę. Wypychaj jej głowę, wypychaj jej głowę. Noga za głowę, Masza, noga za głowę. Podbij ją mostkiem. Masza, uwolnij ręce, uwolnij nogi, dobrze. Dwie ręce pod nogi, dwie ręce.